Zwolnienie z WF-u w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
Jak było w Opolu? Oglądałem twój występ w czasie kabaretonu i muszę ci powiedzieć, że na początku próbowałem znaleźć jakąś różnicę, która różnicuje Opole od festiwalu Top Trendy. Ci sami artyści, wszyscy ci sami artyści wykonali te same piosenki. Okropne.
Kuba, ja bym powiedział inaczej.
Proszę.
Ta sama ekipa techniczna, niesamowici ludzie na zapleczu, którzy niestety, bo ja teraz mogę powiedzieć tak, żeby to nie było, różnica między Opolem a Top Trendy jest taka, że na Top Trendy też proszą o maila, też proszą o rider techniczny, jaką piosenkę wykonasz, jaki tekst śpiewasz, tylko że przyjeżdżasz na Opole i oni wszyscy mówią: wow, masz gdzieś 7 muzyków?
Mhm. Tak. No. Aha. Aha, czyli
Wy zagracie Paczyńskiego, Łabędzie i...
o co chodzi? Jaki jest zarzut? Zarzut brzmi?
Zarzut jest taki, że uratowało dupę, inaczej, pupę uratowało ekipa techniczna i wszyscy ludzie, którzy tworzą Opole, a nie ludzie, którzy Opolem zarządzają.
Tak? A, dobrze. Nie wszystkim, bo jak ta dziewczyna śpiewała, to ona miała w oczy większe niż mój telewizor, a ja mam telewizor 70 cali. Ona była tak zdziwiona swoim losem. To był chyba najgorszy los człowieka, jaki mógł spotkać człowieka śpiewającego w Opolu.
Człowieczy los nie jest bajką ani snem.
Co to jest?
<laughs> Posłuchaj dalej. Posłuchaj.
Człowieczy los jest zwyczajnym, szarym
Czyli ja fałszuję, ale nie tak.
W Opolu kabareton zaczął się troszkę wcześniej.
ESKA Rock. Zwolnienie z WF-u.